Cześć! Jeśli jesteś trenerem personalnym i zastanawiasz się, na co postawić w 2023 roku, aby przenieść swój biznes na wyższy poziom, to nie mogłeś lepiej trafić. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się, co konkretnie krok po kroku robić, aby 2023 rok był Twoim przełomowym rokiem w karierze trenera personalnego. Jeden to określ swoje ograniczenia. Ograniczenia. Już mówię, co mam na myśli. Załóżmy, że zastanawiasz się nad tym, jak sprzedać swoje programy treningowe. Załóżmy, że zastanawiasz się nad tym, jak wypromować swoją osobę w mediach społecznościowych, aby zyskać więcej klientów. Może zastanawiasz się nad założeniem swojej strony internetowej, zainwestowaniem w SEO, w reklamy itd., itd. Ok, świetnie, to jest bardzo dobry pomysł, tylko zastanów się nad tym, czy masz co sprzedawać. Do czego zmierzam? Jeżeli oferujesz swoje plany treningowe, zastanów się, czy są to plany treningowe, które jesteś w stanie na przykład skalować, czy są to dopracowane plany treningowe, z których klienci rzeczywiście skorzystają. Jeżeli sprzedajesz również plany żywieniowe, zastanów się, czy jesteś na tyle kompetentny, aby móc przygotować klientom zindywidualizowane i spersonalizowane diety. Jeżeli też z kolei chcesz sprzedawać treningi personalne, pomyśl, czy rozwinąłeś odpowiednio wszystkie kompetencje trenerskie, aby móc utrzymać zdobytego klienta. Dlatego, że jedną rzeczą jest pozyskać klienta z reklam, ze strony internetowej, z profilów społecznościowych, a inną rzeczą jest go utrzymać. Popatrz na to, jak to wyglądało w poprzednim roku. Ilu swoich klientów, których zdobyłeś, utrzymałeś, w jak długim okresie, jak długo udało Ci się ich utrzymać. Zobacz też, jeżeli sprzedawałeś plany treningowe lub diety online, czy klienci do Ciebie wracali, czy klienci wykupowali tylko współpracę na okres miesięczny, a może było to na okres dłuższy. Dlaczego jest to potrzebne? Dlatego, abyś dokonał właśnie ewaluacji tego, co udało Ci się w ostatnim roku osiągnąć i na podstawie tego określić, gdzie są Twoje ograniczenia, czyli które z elementów Twoich usług jako trenera personalnego wymagają poprawy. Dopiero jak zidentyfikujesz te rzeczy i poprawisz, zastanów się nad tym, jak swój biznes rozwinąć, na przykład właśnie poprzez płatne reklamy, stronę internetową i tak dalej, i tak dalej. Czyli w pierwszym kroku skupiasz się na ograniczeniach i wracasz do fundamentów, żeby zastanowić się, przemyśleć jakość swoich usług lub wymyśleć coś nowego, co będziesz w stanie sprzedawać i za co klienci będą chętni, aby zapłacić i z tych usług korzystać cyklicznie. Podpunkt drugi to skalowanie.
Skalowanie będzie dotyczyć już tych z Was, którzy już pracują kilka lat albo <clears throat> szybko rozwinęli swój biznes trenerski i już w tej chwili mają taką ilość klientów, która pozwala im się utrzymywać. Przyznam szczerze, że kiedy ja byłem na takim etapie, że potrafiłem się już utrzymać z prowadzenia treningów personalnych, pominąłem niestety tak ważną rzecz jak skalowanie, bo na pewno zwróciliście uwagę na to, że <clears throat> Wy oferujecie swój czas 1 do 1. Na zasadzie takiej, że godzina prowadzenia treningu personalnego to jest konkretny zarobek. Jeżeli jesteście na treningu, prowadzicie go, zarabiacie. Jeżeli Was nie ma, bo na przykład chorujecie, jedziecie na wakacje i tak dalej, to wtedy nie zarabiacie. Dlatego warto myśleć o tym i małymi kroczkami stworzyć coś, co będzie na Was pracować, nawet wtedy, kiedy jesteście chorzy, kiedy jedziecie na wakacje albo kiedy po prostu potrzebujecie mieć trochę więcej czasu dla siebie. Co może być czymś takim? No, czymś takim może być oczywiście sprzedaż planów treningowych i planów dietetycznych, ale takich, które stanowią pewien system, tak? Wyobraźmy sobie, że masz na przykład nagrane ćwiczenia wideo i z tych ćwiczeń wideo tworzysz bloki treningowe, które możesz odpowiednio personalizować i wysyłać do klienta. Może jakieś proste szkolenie, może jakiś prosty e-book, który możesz oferować właśnie swoim klientom online, tak? Przykładowo, jak przygotować się do sezonu narciarskiego, jak przygotować się do sezonu biegowego, co zrobić, aby nie bolały Cię plecy, kiedy pracujesz. To jest oczywiście tylko kilka pomysłów, dlatego że samo skalowanie treningów personalnych jest bardzo trudne. Niestety nie jesteś w stanie się sklonować ani pracować 2-4 na dobę. Skalowanie treningów personalnych możliwe jest dopiero, kiedy posiadasz przykładowo studio treningowe i w ramach tego studia treningowego zatrudniasz trenerów, którzy pracują dla Ciebie. Dopiero wtedy jesteś w stanie związać klienta nie z trenerem, tylko bardziej z miejscem, a poza tym czuwać nad całym procesem prowadzenia treningów przez Twoich trenerów. Uważam, że w innym przypadku skalowanie treningów personalnych niestety nie przyniesie długofalowo odpowiednich korzyści, więc raczej skup się na tym, co możesz stworzyć Ty jako trener, Ty jako Twoja marka, co będzie można skalować, czyli po prostu sprzedawać. Także jeżeli w 2022 roku nie zrobiłeś nic, jeśli chodzi o te dwa pierwsze punkty, no to zastanów się, co krok po kroczku, zaczynając już teraz, będziesz mógł zrobić, aby na koniec roku 2023 być już w zupełnie innym miejscu niż dzisiaj. I podpunkt trzeci, którym się zajmiemy, to będą trendy Trendy, które moim zdaniem będą kluczowe i jeszcze mocniej będą rozwijać się w roku 2023. Także pierwszy trend, który na pewno zauważasz, że jest coraz popularniejszy, to jest trend zdrowotny. Zdrowotny. I o co tutaj chodzi? Szczególnie po pandemii COVID-19 wiele osób zaniedbało swoje zdrowie. Po okresie pracy siedzącej, a niektórzy nadal pracują w domach, ludzie zauważyli, że zaczynają odczuwać dyskomfort w obrębie pleców, zaczynają odczuwać to, że ważą coraz mniej więcej, że czują się źle w swoim ciele, że przestali być sprawni i tak dalej, i tak dalej. I ten trend zdrowotny łączy się oczywiście z linią treningu medycznego, o którym już na pewno słyszałeś, natomiast trzeba mieć na uwadze jedną rzecz, że osoby, które będą chciały skorzystać z treningów personalnych, z Twoich usług w ramach właśnie tego trendu zdrowotnego, to nie są sportowcy, to nie są zawodowcy, tak? To nie są osoby, od których możesz wymagać takiej regularności, takiego zaangażowania jak od siebie, bo są to osoby, które chcą poczuć się lepiej, zrzucić kilka kilogramów, które nie chcą, aby trening personalny był kolejnym jakimś elementem nacisku. To może być ta gałąź i ta grupa osób, do której warto właśnie przekierować swój przekaz w ramach prowadzonych social mediów, w ramach kreowania swojej marki osobistej. Przykładowo, że Ty jesteś trenerem, który pomaga wrócić do zdrowia, pomaga wrócić do równowagi, pomaga czuć się lepiej w swoim ciele i tak dalej. Może jeszcze jedna rzecz, bo w ramach tego trendu zdrowotnego też nie można jakby zapominać oprócz zdrowia fizycznego o zdrowiu psychicznym. I na pewno, tak jak zauważasz, że coraz popularniejsza staje się usługa psychologa, tak jest cała grupa osób, która właśnie w ten sposób traktuje usługę treningu personalnego. Nie oznacza to, że powinieneś wchodzić w kompetencje psychologa, jeżeli nim nie jesteś, ale miej na uwadze, że trening personalny dla tej grupy osób może stanowić pewnego rodzaju ucieczkę od rzeczywistości, ucieczkę od problemów codzienności, takie miejsce, gdzie mogą po prostu odciąć się od tego, co ich otacza, gdzie mogą być z osobą, która ich po prostu wysłucha, z którą można porozmawiać na różne luźne tematy, taką osobą, prawda, z którą można porozmawiać, nie wiem, o problemach w domu, w pracy i tak dalej, i tak dalej, po prostu na takim, powiedzmy, bardziej przyjacielskim poziomie. I taką osobą właśnie możesz być Ty. Dlatego pamiętaj, aby szczególnie prowadząc pierwszy wywiad ze swoim potencjalnym klientem, spróbować zidentyfikować, jakie cele są tej osoby, dlatego że w przypadku tej grupy zdrowotnej, której zależy na poprawie zdrowia fizycznego i zdrowia psychicznego, to nie należy tych osób traktować na przykład jak właśnie zawodowców, czy na przykład jak tych, którzy przychodzą do Ciebie z bardzo konkretnym celem. Kolejny trend, który będzie się łączyć z trendem zdrowotnym, to jest trend longevity. Zapiszemy Longevity. Być może spotkałeś się już z tym określeniem wcześniej. Temat longevity, czyli temat długowieczności, jest to coś, co dopiero wchodzi, do świadomości Polaków, natomiast na zachodzie jest już to znacznie bardziej rozwinięte. No i teraz co? Cała tematyka longevity dotyczy tego, jak żyć, jak funkcjonować, aby żyć dłużej. Mówiąc krótko, pewnie Ty, jeżeli dużo ćwiczysz, to skupiasz się na tym, jak być najlepszym, jak się jak najbardziej rozwinąć. Longevity ma trochę inne podejście, tak? Wyobraźmy sobie, że bierzesz 40-latka, który czuje się dobrze i jego celem jest to, aby tak dobrze, jak czuje się w wieku lat 40, czuł się również w wieku lat 80. I na tym krótko polega longevity, że człowiek nie chce być cały czas najlepszy, bo niemożliwe by był najlepszy. Zwróć uwagę przykładowo na olimpijczyków, na sportowców, którzy x czasu, 4 lata szykują formę, aby być w tym szczycie formy na olimpiadzie, natomiast nie utrzymują tego szczytu formy przez cały czas. Tak samo kulturyści przygotowują się na zawody. I ta grupa osób, jest to bardzo świadoma grupa osób i właśnie tej grupie osób zależy na tym, aby dobrą sprawność ciała i organizmu utrzymać jak najdłużej. Bardzo często będą to osoby, które już coś robią, które już ćwiczą, które już interesują się odżywianiem. Będą to też osoby, które interesują się na przykład gadżetami zdrowotnymi, tak? Przykładowo mają zegarek do pomiaru tętna, być może mają też specjalne urządzenia, glukometry do pomiaru właśnie cukru we krwi i tak dalej, i tak dalej. Jest to grupa osób, na którą warto zwrócić uwagę, dlatego że może ona stanowić bardzo dobre źródło długofalowych klientów. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś już rozumie ideę longevity, to rozumie też, jak ważny jest odpowiedni, regularny trening i wtedy będą to klienci, którzy zostaną z Tobą na długie miesiące, jak nie lata. To, nad czym musisz się zastanowić, to jest znów, podobnie jak w przypadku tej grupy, jaki komunikat, jaki przekaz marketingowy będzie dla tych osób interesujący, tak? Czy dla tych osób na przykład interesujące będzie, nie wiem, to jak wyciskać więcej, czy dla tych osób będzie interesujące na przykład, nie wiem, 5 najlepszych diet na szybkie odchudzanie? No nie, niekoniecznie. To jest taka grupa osób, która zainteresuje się prędzej na przykład jakimiś lifehackami. Przykładowo, jak spać efektywniej, jak spać lepiej, jak często trenować, aby utrzymać właściwy poziom zdrowia, jakie ćwiczenia wykonywać, które dają jak najlepsze efekty i tak dalej, i tak dalej. Bo też pamiętaj, że często są to osoby bardzo zajęte, bardzo zapracowane. Niemniej jednak temat longevity jest tematem, na który warto zwrócić uwagę. I ostatni trend, o którym chciałem Ci opowiedzieć, A nie powinien być on zaskoczeniem, to jest personalizacja. Personalizacja. Personalizacja powinna być czymś, co w branży treningu personalnego jest rzeczą oczywistą. W końcu nie bez powodu trener personalny ma w nazwie personalny. Niestety jednak często rzeczywistość nie jest aż tak kolorowa. Sam pewnie doskonale wiesz i często spotkałeś się na przykład z trenerami, którzy robią plany treningowe kopiuj wklej, diety kopiuj wklej, z trenerami, którzy na przykład prowadząc treningi na siłowni z każdym klientem robią to samo, po prostu chodząc od maszyny do maszyny. I teraz dlaczego warto wrócić do korzeni? Ano dlatego, że klient korzystający z usług treningu personalnego jest też klientem coraz bardziej świadomym i przede wszystkim klientem, który wyczuwa jakiś sposób, jest klientem, który wyczuwa fałsz, który wyczuwa brak profesjonalizmu. I Ty, stawiając na swój rozwój, na swój profesjonalizm, możesz bardzo dużo wygrać, nawet na rynku, który jest pełen przecież usług treningu personalnego. Zwróć również uwagę na to, co dzieje się na rynku dóbr i usług ekskluzywnych, luksusowych. Przykładowo dealerzy luksusowych samochodów oferują na przykład wybór indywidualnie dopasowanej tapicerki, kolorów, jakichś tam szczególnych pakietów i tak dalej. Patrz również na to, co się dzieje w sekcji na przykład modowej, tak, że też możesz zakupić ubrania i popularne są to ubrania, które możesz jakoś tam spersonalizować, gdzie możesz mieć po prostu na nich kawałek siebie. I to samo właśnie dzieje się, jeżeli chodzi o treningi personalne. Od czego zacząć? Tak naprawdę zacząć należy od bardzo szczegółowego wywiadu i rozmowy z klientem. I tu znów zaznaczam, nie wpadaj w pułapkę wywiadu, który jest po prostu punkt po punkcie lecisz, zadajesz pytania, kiedy pan ostatnio chorował, a co pan ćwiczył i tak dalej, i tak dalej. Okej, to jest ważne, natomiast spróbuj to spersonalizować chociażby w ten sposób, że poprowadzić z tym klientem trochę luźnej rozmowy, dowiedzieć się czegoś o jego życiu, dowiedzieć się czegoś więcej o jego potrzebach, zdiagnozować prawdziwą motywację, a następnie do tego dostosować plan treningowy i swoje podejście. Jeżeli klient będzie widział, że dostaje usługę, która jest wyjątkowa, że tylko on ją dostaje, mimo tego, że masz wielu klientów i będziesz traktować tego klienta wyjątkowo, to nie tylko spełnisz się jako trener, bo poprzez regularność utrzymasz tego klienta długo i on będzie realizować swoje cele zdrowotne, sylwetkowe i tak dalej, ale również pod kątem zarobkowym Będziesz miał taką bazę klientów, którzy zostają z Tobą długo, a im dłużej z Tobą zostaje klient, tym lepiej go poznajesz, tym lepiej go rozumiesz, tym lepiej jesteś mu w stanie pomóc. Także podsumowując, ten trend zdrowotny, longevity i ciągła personalizacja to są trzy rzeczy, na które warto postawić w 2023 roku i warto na nie postawić w momencie, kiedy masz zbudowany pewien fundament, czyli wiesz, co Cię ogranicza w Twojej pracy i na czym powinieneś popracować. Z drugiej strony równolegle rozwijasz rzeczy, które umożliwią Ci skalowanie Twojego biznesu. I dopiero tak naprawdę tutaj jako punkt czwarty powinieneś pomyśleć nad nowymi formami marketingu, reklamy, czym też się oczywiście zajmiemy, ale żeby marketing i reklama były opłacalne, żebyś widział, że przynoszą Ci realne korzyści, a nie tylko i wyłącznie przepalają pieniądze, to musisz mieć zbudowany ten fundament. Dlatego właśnie, jeżeli chcesz więcej takich treści, jeżeli chcesz wiedzieć, jak rozwijać swój biznes trenerski, w przyszłości może nawet założyć swoje studio, zarabiać na tym dobrze i czuć satysfakcję ze swojego zawodu, to zostań koniecznie ze mną, obserwuj moje profile w social mediach, odczytuj newslettery, dlatego że będę wysyłać Ci regularnie i publikować na mediach społecznościowych informacje, które właśnie pomogą Ci stawać się lepszym trenerem personalnym i pomogą Ci rozwinąć Twój biznes.